Okej, także mamy sprytne podejście, kasa w trzech. Patrzmy w takim razie, jak to, to wszystko tutaj pójdzie. E, Kasa jest oczywiście na poziomie trudnym, już tutaj widzę od razu na samym początku. Patrzcie, pierw go pośpiesza, żeby zaczynać, potem go mówi, że no jak chcesz, to możesz zacząć, a teraz żąda dwadzieścia procent, chyba na które się dogada ostatecznie. No negocjator ewidentnie to jest. No dobra. Nawet maskę zrobił, zobaczcie, mamy, mamy tutaj do wyboru maskę, więc nawet poszedł sobie maski kupić, to jest akurat dosyć ciekawe. No ale dobrze, niech mu będzie. Dobrze, także jedziemy sobie do kasyna. Zobaczmy w takim razie, jak bardzo zmieniło się kasyno. No grupa Z z kasą w trzech, w zasadzie napad jak napad można by powiedzieć, będzie udany, po prostu. To będzie akurat udana sprawa, ja już tego jestem pewny. Poziom oczywiście wiadomo, to już jak mówię na początku, że jest trudny. Ekipę chyba nie pobrał najdroższy, bo tam było coś pięćset tysięcy, ale szczerze pewności nie mam, więc e, trzeba będzie to sprawdzić ostatecznie, ile tam jest. No i będzie trzeba, mówię, zobaczyć. Akurat od strony tego tutaj kasyna, e, znaczy kasyna, tego salonu gier, nie ma sensu jechać takim trikiem, trzeba jechać tak, jak w zasadzie strzałka pokazuje. Ale ten najdroższy nie jest moim zdaniem najlepszy. Mówię, naprawdę, no, nawet nie tylko moim zdaniem. Sprawdzałem też na podstawie vanów, jak szybko się nimi jedzie. I ten najdroższy okazywał się być właśnie drugi najlepszy. Mimo oczywiście wiadomo, jeden z lepszych dróg. Oni sobie pojechali windą, ja sobie przeszedłem na schody, no i oczywiście standardowo ja ich tutaj wszystkich wyprzedzam. I mogę zobaczyć, co tu gościu zrobił. Zrobił jakieś dostawy Dugana, ponieważ mają jeszcze kamizelki, czyli zrobił siedem dostaw minimum. Przy dziesięciu się traci wszystko. To jest wyższy poziom. Nie doszliśmy do skarbca na grupie Z X. Ale to ty zrobiłeś alarm. Ty, jak coś człowieku, to ty zrobiłeś alarm. Nie chcę nic mówić, ale dla nich to, czy ty masz broń przy sobie, to nie ma znaczenia. Walnąłeś ich z bara. No dobrze, jakby... Nie wiem, nie wiem co mam powiedzieć więcej niż... Trzeba przejechać znowu jeszcze raz i zejść na sam dół, nie? Tak to mówi Lester, nie? Teraz tylko spokojnie, be cool. <laughs> YouTube <laughs> też powiedzieli. Też bym powiedział pan Hoz, jak to tym usłyszał. Słuchajcie, podejście na grupę Z X jest naprawdę banalnie proste. Uwierzcie mi, albo bardziej uwierzcie mi, każdy kto z was grał napady na kasyno wie, że podejście na grupę Z X jest banalnie proste. Naprawdę, tutaj nic nie trzeba prawie że zrobić. Jak ktoś też ogląda jeszcze tak re regularnie te odcinki, to się pojawia, że napad na grupę Z X to jest wręcz formalność, żeby to przejść. Więc jeżeli nie wychodzi coś takiego jak napad na grupę Z X, no to wiedz, że coś się dzieje i to tak solidnie. Swoją drogą zrobił tę fabułę z kasyna, bo widać kamery. Panie hoście, walimy kartę. No, zapraszam.
Możesz biegnąć pierwszy. Przeskocz tutaj malutki kawałeczek. Trzeba przeskoczyć jakiś kawałeczek, żeby nas już tam wczytało dalej. I oni tam już odpalą cutscenkę, więc nie trzeba biegnąć w ogóle dalej. Więc mogę puścić ręce z klawiatury. Dosłownie się położyć na fotelu i zaczekać, aż oni teraz odpalą nam cutscenkę. Mamy jak coś page wziętą na hakowanie, bo widzę już po czasie. E, tak, zaczynam, pan host zaczyna od zbierania kasy, a tamten widzę, że idzie otworzyć literkę C. To jest oczywiście dosyć dobrym wyborem. Nie będę mówił, że to jest oczywiście zły wybór. Jak coś, trzeba dwa odciski zrobić tutaj. A w trzech jesteśmy w stanie zebrać wszystko tutaj. Ja mam podwójne tutaj hakowanie, jeżeli chodzi o środek. Jeszcze G H będzie trzeba otworzyć, ale o tym to się zaraz zajmiemy. Zrobił jeszcze skrytki, bo tu też Lester o tym mówi. Informacja warta uwagi. To jest oczywiście. Tak zrobił. Dobra, pan host już podniósł. No i tutaj pewno może do mnie wejść. Nie wiem, czy będzie wiedział, że może wejść. Ale widzę, że pierw zaczyna tam od A. Akurat zbieranie na środku no nie jest najlepszą decyzją, można lepiej się, lepiej się zbiera na zewnątrz, dopiero w środku na samym końcu. Dobra, widzę, że ten gościu, jeżeli chodzi o literkę C, troszeczkę mu to zajmuje. Tylko pan host generalnie zbiera. Ja już otworzyłem dwie bramki, teraz zaczynam otwierać trzecią i już będę zaczynał zbierać oczywiście. Bo my w trzech jesteśmy w stanie podnieść całą kasę, bo kasa tak samo szybko się zbiera jak diamenty. No i dobra, ja tutaj szybko już przemierzam na to H, zaczynam je zbierać. Gościu dalej walczy z literką C. Jak coś pamiętajcie, ten gościu wziął dwadzieścia procent za to, żeby nie było. On wziął dwadzieścia procent i dalej walczy z literką C. O, otworzył w końcu. Ty, słuchajcie, mamy rekord. Dwie minuty gościu hakował dwa, dwa odciski. Świetnie, świetnie. Pan host myślę, że jest zadowolony. Nie jestem pewny, czy ja tam słyszę wiertarkę? Ja bym słyszał wiertarkę. I co, panie hoście, wolisz robić skrytki niż zbierać kubki z kasą? Słyszę wiertarkę. Nie wiem, czy tego usłyszycie, bo będzie oczywiście ściszony trochę dźwięk, ale ja słyszę wiertarkę. Ewidentnie słyszę, że gościu wierci. No, no to w takim razie gościu wybrał tam w skrytkach po te pięć sześć tysięcy zamiast zbierać wózki z kasą. No. Tak, e, tak oczywiście wszyscy robimy, żeby nie było. Tak się oczywiście to robi. Jak coś mamy, przy około piętnastu sekundach powinniśmy dopiero wychodzić. Run! Dobrze mówisz. Ja już dokończę to zbierać, bo akurat dam radę wyjść. No dobra, jakimś cudem nie mamy alarmu. <laughs> Trzech mamy jeden siedem. jeden siedem pięć. jeden siedem pięć. <laughs> Nie wiem, czy uda się to zrobić. Będzie bibub. No to był bibub kompletny. Niestety. jeden siedem pięć. Taka wypłata, nie? Takie fajne oczywiście. Pięknie nam poszło. Super, ja tak powiem. Bawię się fenomenalnie tutaj. jeden siedem pięć. Tak, to więc podsumujmy. Random poprosił o dwadzieścia procent. Zrobił alarm na podejściu na grupie Z X, bo się wbił z bara czy coś. Nie wiem, co zrobił. Oraz hakował drzwi dwie minuty. Po czym zabrał jedną kubkę i napisał run.
Ewidentnie. Wiecie, nie ma co akurat oczywiście mu to wypominać. Może być tu pierwszy raz. Wiecie, jakby zrozummy jego punkt widzenia, co nie? Ale stara się trochę podawać za eksperta, którym kurde no nie jest, no. Nie musisz być we wszystkim dobry. O, jeszcze w ogóle boty się zgliczowały. No ale tutaj no niestety nie da się inaczej tego zrobić niż walić te boty. Niestety tego inaczej jakoś nie zrobisz. Nie wiem, czemu w sumie alarm się teraz włączył. Może przez to, że się stało niby na jego wizji, mimo że był martwy. Ciężko jest na to pytanie odpowiedzieć. Albo oni tam może się gdzieś wbili, ciężko też powiedzieć, no. Na szczęście jako grupa Z zaczynamy od razu z broniami i wychodzimy z broniami. No niestety alarmu... Alarm się zrobił, więc jest przypał. Ale i tak wiele więcej to nie zmieni, bo i tak no elity by nie było, bo był restart. Dobra, zaczekamy, może tutaj przyjdą, nie wiem gdzie oni teraz są. Pan host padł. Świetnie, mamy restart. Słuchajcie, damy radę to wyjść, jakby to nie tak, że się tego nie da zrobić. Nie oszukujmy się. Słuchajcie, ja wierzę w to, że nasza tutaj drużyna na spokojnie sobie z tym poradzi. Wiecie, jestem tego wręcz pewny, że tutaj sobie damy radę. Przejdźmy w pierwszą osobę nawet. Go to exit. Świetny pomysł, panie hoście, ale dlaczego sam nie pobiegłeś na to wyjście? Ja już byłem na tym wyjściu i czekałem. Jakby to nie tak, że ja nie czekałem, ja już czekałem. Nie wiem, dlaczego on w sumie chce tak bardzo iść na to windę. Nie ma to sensu. O, już outfity się zbugowały. Dlaczego? Nie wiem. A tego tutaj gościa akurat nie możemy ściągnąć. Ja już tak też nie czekam na nich tutaj. Dobra, patrzcie, zrobię alarm. Ui. Świetnie, dobrze nam poszło! Ura! Jak coś przypominam, on za to bierze dwadzieścia procent, nie? Żeby nie było. Ja chyba nie wiedzą w ogóle, <laughs> gdzie my mamy iść. Coś tak czuję. Wiecie, oni się tam kręcą, oni trochę nie wiedzą chyba, gdzie mają iść. Tak ostatecznie, bo znowu wrócili na swój punkt, no. Widzę, że ten już chyba do nas zmierza. A ten chce chyba otworzyć jeszcze skrytkę, żeby zarobić więcej. Ale ta skrytka da się otworzyć samemu, ale nie na tym podejściu. A tak nie zdążysz po prostu. Dobra, tutaj widzę, że do nas bot zmierza. Ty, jednak zdążył ostatecznie. Okej, dobra. Niech bierze, niech se pozbiera po tym tysiącu, który i tak w sumie nam z torby wyleci, ale dobrze, niech zbiera. Niech będzie, niech zbiera, niech zbiera. Tysiąc też jest dobry. Kome, kome, on robi teraz sejfik, nawet nie zbiera po tysiącu chyba. Nie wiem po ile tam, chyba siedemset pięćdziesiąt dolarów wchodzi. No ja czekam teraz na swoją drużynę, aż tutaj przyjdzie. No ale nie, no, no ogólnie chyba widać, że jeden i drugi no nie za bardzo wiedzą, ale ten drugi to nie dość, że jeszcze zażądał większą stawkę. Zepsuł dwa razy w sumie to podejście. No ale wiecie, no też nie będę mówił, że, że no, no nie można, co nie? Ale mówię, to są takie, takie, że mówię, trzeba ustalić takie fakty i lecieć dalej, nie? No, wziął większą stawkę, zbierał drzwi dwie minuty. Czego mówię, moim zdaniem akurat jeżeli no nie wie, jak się to robi, no to no nie powinien tego robić tutaj, jeżeli chodzi o ten napad, bo zwłaszcza, że mamy jeszcze czas na to, żeby to wszystko podnieść. Ale też może nie wie, że ta kasa tutaj co jest, to jest jeszcze do podziału między botami. Trochę, trochę gorzej mu tutaj jest. Dobra. Tutaj się pozbądźmy tego i tamten już chyba nam nie będzie przeszkadzał. Po prostu biegniemy za panem hostem, no bo Nic tutaj już nam nie pozostaje. Na pewno wziął tak, wziął page na kasę, mamy najtańsze bronie, jeszcze trzeba tylko zobaczyć, jaki jest kierowca wzięty. Strzelam, że skoro bronie są tanie, to i kierowca wziął też najtańszego, więc akurat jeżeli chodzi o takie rozłożenie tego napadu, no wziął wszystko bardzo dobrze, jeżeli chodzi o to. Dobra. Pozbądźmy się tych dwóch, pięknie. Akurat mamy daleko te wozy, to one nam się nie będą liczyły. Uf, tu się nagle wóz pojawił tak o. To są najtańsze woz-, wozy też wzięte. No dobra, może być też najtańszy. Dinkę wziął. Okej, rozumiem. Dinka też może być. Ja pojadę sobie z kimś, jestem ciekaw, gdzie mnie zaprowadzą. Bo wiadomo, najlepszy byłby helikopter. Pojedziemy z panem hostem. Nie, to nie jest pan host, to jest ten gościu, który wziął dwadzieścia procent. Gdzie on pojedzie? Pan host wjechał na drogę i... Ten jedzie za strzałeczką. Idealnie. Gdzie jedzie pan host? Na razie jedzie tędy. Nie jedzie na tunel, bo tunel mamy wjazd z tej strony. Kręcę na nas, do nas na drogę. Mamy się bez helikoptera, nie, nie jedziemy na helikopter. Zapewne strzelam oczywiście odpowiedź w stylu, co to znaczy helikopter? <laughs> Weźmy te formalności już na bok. <laughs> jeden siedem już teraz mamy same. Już nie jeden siedem pięć, już tylko jeden siedem. Wypłata się zmniejsza. Dobra, jak widzimy, mamy odpowiedź. Ja im powiedziałem, że oni muszą ich zgubić, co nie? Jeden, pan host... Yy, tak, to był pan host akurat? Pan host yy, mówi, że no, no, że wie, ze mną jedzie. Hostem był chyba ten L T coś tam, bo ten Dixor? Już zapomniałem, któryś z nich tam był hostem. Jeden wie, ale na ten moment jedzie tak, że no nie gubi ich tak zupełnie. Ale fajnego tutaj stunt mu tutaj wyszedł. Akurat po torach jak będzie jechał, to będzie git. Da radę tutaj na spokojnie zgubić, bo tutaj się no, nikt nie zrespi na niego. Ty coś to jedzie, o dziwo. <laughs> Jednak kurde, do, dojechali. Myślałem, że nie ma szans, żeby tu wjechali, a jednak. Ale po torach będzie o wiele prościej ich zgubić akurat. Znacznie bardziej, jadąc drogą. Wystarczy, że jeszcze tam zjedzie w odpowiednie tam strony, gdzieś tam czasem podjedzie na górę Chiliad i jakoś to będzie. Helikopter do nas leci. O, nie leci. Jak mamy ten komunikat, wiemy, że cała drużyna zgubiła policję. Jak Lester mówi, że policja została wpuszczona w maliny, to wiemy, że cała drużyna już to zgubiła i już możemy tylko zmierzać się do celu. Ale na temat helikopterów w sumie nic nie skomentowali. Jeżeli chodzi o pościg, już trochę bardziej. No dawaj. Ale on jedzie, kurde, po tych strzałkach, nie? To jest dosłownie tam, gdzie jest ten wóz. Nie widzisz tego żółtego czegoś? <laughs> Dosłownie jedzie, jak ta G P S pokazał. Nie no, ja nie mogę, no widział przecież, to już widać było, że tam był punkt, no. Aż sam kupiec musiał spojrzeć na czas, nie, bo nie mógł dowierzać, że aż tyle mogliśmy jechać. W ogóle platynę mi dało, nie wiem w sumie czemu.
Może dlatego, że przyciągnąłem najwięcej gości, ciężko to powiedzieć w sumie nawet. No ale napad zaliczono, bo wiem, że skąd mam platynę, bo ja mu daję teczkę, nie? Wtedy mam platynę. No i dobra, mamy tak, milion dwieście, tam prawie milion trzysta do podziału, sto dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dla mnie, także jestem strasznie tutaj, o, strasznie jestem zadowolony. Aż level upa dostałem. Zarobieni, zarobieni, no. Zobaczmy tylko, no w sumie znamy już statystyki, to możemy tylko zobaczyć, ile ten gościu zarobił na tych pięciu procentach więcej. Ale myślę, że wytargował sobie może dwadzieścia tysięcy, może trzydzieści. Tam by trzeba było policzyć z całej puli, ile to w zasadzie było. Bo tak ciężko jest oczywiście powiedzieć. O, tablica się nawet nie pokazała z tym, co jak to miało wyglądać, więc nie dowiemy się. Jakoś miało być, ileś tam dostał. Ileś dostał, tyle dostał. Piękna sprawa, panie hoście, masz tam, nie wiem, z milion dla siebie. W ogóle bez organizacji się zrespili. Za dużo organizacji jest na sesji, więc zrespiliśmy się bez organizacji. Także no co, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.